Cześć! Dziś znowu w samochodzie pada śnieg i nie chciałbym, żeby jakiś śnieżek wpadł w oczko kamery i popsuł cały filmik. Dlatego w samochodzie, ale blisko tutaj Gminnego Ośrodka Kultury, blisko siedziby Ochotniczej Straży Pożarnej. Ale nie o GOK-u, ani też stricte o Straży Pożarnej chcę dzisiaj powiedzieć. Chcę dzisiaj powiedzieć o orkiestrze dętej, która właśnie istniała przy Ochotniczej Straży Ogniowej. Ale zanim takowa powstała, zanim to strażacy się zintegrowali, orkiestra w Sosnowicy już była wcześniej, bo powołuje ją Teodor Libiszewski zaraz na początku XX wieku. To jest mniej więcej 1902, 1903, może czwarty, trudno powiedzieć już teraz, który to był rok dokładnie, ale mniej więcej te lata. I to jest orkiestra rybacka, składająca się z 18 rybaków, którą dowodzi kapelmistrz, mój prapradziadek Andrzej Armaciński. I ta orkiestra jest zapraszana na różne wesela, na różne uroczystości. Ona gra w Warszawie na <clears throat> Krajowej Wystawie Rybackiej. Ona gra na weselu u Teodora Libiszewskiego. Ona wita tutaj na tych ziemiach w 1905 roku księdza biskupa Franciszka Jaczewskiego, który tutaj robi ten słynny objazd tutaj po tym tolerancyjnym ukazie cara Mikołaja II. <clears throat> Także gra na takich dużych, wielkich uroczystościach, jest bardzo sławna na całą okolicę. Okres I wojny światowej był taką zawieruchą, w której ta orkiestra na pewno przycichła. I już po I wojnie światowej, w 1924 roku powstaje właśnie Ochotnicza Straż Ogniowa, a 3 lata później, bo w 1927 roku z takiej inicjatywy, z takiego pomysłu pana Józefa Szumskiego powstaje orkiestra Sosnowicka Orkiestra Strażacka, Orkiestra Dęta. Taką ciekawostką jest, że pan Józef Szumski Rowerem pojechał do Lwowa po instrument, na którym miał grać w tej orkiestrze dętej. No coś niesamowitego. Pojechać rowerem do Lwowa i wrócić z wielką trąbą bodajże, o ile dobrze pamiętam, że to był taki instrument, ta trąba się pewnie jakoś inaczej nazywa, ja nie mam pojęcia o muzyce i o instrumentach, wybaczcie, że dużą trąbą jechał na rowerze z Lwowa. Niesłychana historia. Pierwszym kapelmistrzem zostaje pan Czerniak. On jest pracownikiem, pracuje we dworze Teodora Libiszewskiego. Ale jak można wyczytać ze źródeł historycznych, dopiero kiedy tą pałeczkę kapelmistrza przejmuje mój pradziadek Stanisław Armaciński, czyli syn Andrzeja Armacińskiego. Wtedy ta orkiestra rozrasta się do 30 członków. To jest olbrzymia orkiestra, gra na weselach, na jakichś imprezach religijnych, patriotycznych, przynosi już spory dochód. Ona się rozwija, oni mogą sobie coś dokupić, oni mogą się jakoś tam spotykać, oni mogą sobie grać, mają na to środki, bo ta orkiestra przynosiła po prostu duży dochód. I to było bardzo, bardzo fajne. Ludzie w takich trudnych czasach potrafili się właśnie w ten sposób zintegrować. Nadchodzi druga wojna światowa i również kapela musiała siłą rzeczy przycichnąć. Również doszło do takiej tragedii naszej tutaj rodzinnej. Otóż kapelmistrz tej orkiestry dętej zostaje aresztowany w 1941 roku i ginie w Oświęcimiu w obozie koncentracyjnym. I po wojnie już, po drugiej wojnie światowej powstają, czy rodzi się pomysł, żeby wskrzesić tą orkiestrę dętą. Nie ma już kapelmistrza, który zginął w Oświęcimiu, ale kierownictwo nad tą <clears throat> wskrzeszoną już po wojnie orkiestrą obejmuje jego syn, a mój dziadek Henryk Armaciński wraz z panem Józefem Szumiło. Oni we dwóch tutaj kierują tą już niewielką orkiestrą, kilkuosobową orkiestrą, Sosnowicką Orkiestrą Dętą. I ta orkiestra istnieje aż do 1982 roku, a więc bardzo długo, bo licząc od 1927 roku, już od początku tej orkiestry strażackiej, to 55 lat, przez 55 lat gra tutaj w Sosnowicy wspaniała orkiestra dęta.
W tych latach 80. nie ma komu grać, młodzi nie garną się do orkiestry, starsi ludzie już troszeczkę wymiękają, można powiedzieć tak po młodzieżowemu, i orkiestra zawiesza swoją działalność, orkiestra przestaje istnieć. Taka to piękna, fajna historia o kulturze, o integracji sosnowickiej ludności. Pozdrawiam.